Cześć, witam Was bardzo serdecznie w tym odcinku Q and A. Odpowiemy sobie na najciekawsze pytania, jakie ostatnio zadawaliście mi pod filmami w komentarzach. Zapraszam do oglądania. Pytanie pierwsze. Podciąganie na drążku nachwytem. Lepiej robić sześć powtórzeń bez gumy czy dziesięć jedenaście z pomocą gumy? Ile serii tego ćwiczenia na tydzień? W jakich proporcjach mieszać z podciąganiem podchwytem w celu harmonijnej hipertrofii mięśni pleców? Dzięki z góry za odpowiedź. Może zacznę od końca. Jeśli chodzi o takie nasze zdrowie barków i możliwość przepracowania podciągania w każdym możliwym wariancie, czyli powiedzmy w podchwycie, w nachwycie i w młotkowym, to powinniśmy wykonywać każdy ten wariant tyle samo razy w tygodniu, czyli taka sama objętość powinna być podciągania podchwytem, nachwytem i chwytem młotkowym. Wtedy to będzie miało sens i taka opcja będzie najlepsza. Chociaż wiadomo, że kiedy mamy jakieś inne cele treningowe, kiedy jeszcze się uczymy front levera, y, jakiegoś plancha i generalnie tych ćwiczeń jest więcej, no to czasami niekoniecznie uda się, y, to wszystko zrealizować, ale jeśli podciąganie jest jakimś priorytetem, to jak najbardziej zalecałbym rozplanowanie sobie tego w ten sposób, że każdy wariant będzie taką samą miał objętość, y, przez nasz tydzień treningowy. Jeśli chodzi o objętość ćwiczeń siłowych i też w tym przypadku podciągania, to jest taka zasada, że na jednym treningu, na daną partię mięśniową powinniśmy wykonać mniej więcej od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu powtórzeń. Tak więc można sobie policzyć, ile tych powtórzeń powinno wyjść mniej więcej w tygodniu. A jeśli ćwiczymy pod hipertrofię, bo tutaj też wspomniałeś o hipertrofii, to mniej więcej te wartości się zwiększają, ponieważ już tych powtórzeń może być od czterdziestu do nawet siedemdziesięciu pięciu na jednej jednostce treningowej. I czy lepiej robić sześć powtórzeń bez gumy, czy dziesięć jedenaście z pomocą gumy? Tak naprawdę ten zakres powtórzeń sześciu wydawałoby się, że jest bardziej pod siłę, ponieważ od jednego do pięciu powtórzeń przy bliskim upadku mięśniowym ćwiczymy siłę, a dziesięć jedenaście to bardziej hipertrofia i pod hipertrofię tak naprawdę bardziej opłacałoby się wykonywać te podciągnięcia z gumą, ale pamiętajmy, że osoby początkujące, które no jeszcze właśnie się podciągają bez gumy przykładowo sześć razy, to jednocześnie rozwijają siłę i jednocześnie budują masę mięśniową. Te dwa procesy zachodzą jednocześnie. Inaczej jest w przypadku osób zaawansowanych, które już oddzielnie muszą ćwiczyć hipertrofię i oddzielnie siłę. A jeśli jesteś osobą początkującą i masz te sześć powtórzeń, które jest powiedzmy blisko twojego maksa, no to możesz je wykonywać nadal pod hipertrofię, tak, z tym zamiarem. Ale tak naprawdę ja poleciłbym i wykonywanie tych, y, dziesięciu jedenastu powtórzeń, na przykład na jednej jednostce treningowej, a tę większą intensywność sześciu powtórzeń też bym włożył po prostu w jakąś inną jednostkę treningową.
Pytanie drugie dotyczące front levera. Trochę je skrócę, ponieważ jest długie. Widz ma trzy lata stażu. Doszedł do front levera z czerwoną gumą cztery sześć serii po dziesięć sekund. Największy przeskok w sile zadziałały wznosy do fronta i Dragon Flaga. Teraz ćwiczy podciągnięcia w Advanced Tuck Front Leverze po cztery sześć powtórzeń i pyta się, czy lepiej wykonywać podciągnięcia we front leverze z gumą, czy właśnie te w wersji Advanced Tuck. I czy lepszy jest negatyw front levera, czy Dragon Flaga właśnie pod front levera. I te negatywy są wykonywane u niego kosztem wyprostowanych rąk. Na początku, jeśli chodzi o podciąganie w front leverze. Ja zaleciłbym podciąganie w Advanced Tuck Front Leverze. Wykonywałem naprawdę masę tego ćwiczenia i uważam, że to ćwiczenie bardzo mocno rozwinęło moje mięśnie grzbietu i poprawiło też moje podciąganie potem w pełnym front leverze. Tak naprawdę podciąganie w fullu nie jest jeszcze dobre, jeśli nie potrafisz wykonać zwykłego pełnego front levera przez co najmniej dziesięć sekund. Wtedy będziesz bardzo mocno sobie pomagał w tej dolnej fazie, która jest trudna, i zbyt mało będziesz sobie pomagał w tej fazie górnej, która również jest trudna. Tak więc zdecydowanie na początku bardziej bym się skupił na tych podciągnięciach w Advanced Tucku i dalej po prostu katował tego front levera zwykłego i to dopiero tak naprawdę przełoży się na naprawdę duży progres. No i właśnie, dopiero podciągnięcia full front leverze, nawet te z gumą, to zaleciłbym wtedy, kiedy już opanujesz po prostu zwykłego front levera. Jeśli chodzi o Dragon Flagę i negatywy, gdybym miał wybrać tylko jedno ćwiczenie, no to wybrałbym negatywy, ponieważ mocniej są angażowane tam mięśnie grzbietu i wzorzec ruchowy jest bardziej podobny do samego front levera, czyli naszej finalnej figury, którą chcemy osiągnąć. Ale to nie znaczy, że my musimy wybierać między tymi dwoma ćwiczeniami i jak najbardziej możemy wykonywać jedno i drugie, ponieważ Dragon Flaga też jest świetnym ćwiczeniem pod front levera, ponieważ genialnie wzmacnia cały nasz korpus i powoduje, że ten front lever jest potem naprawdę w jednej prostej linii, a nie jest taki krzywy i nie mamy wykrzywionych tych bioder. Więc i to, i to ćwiczenie powinniśmy wykonywać. Przez to, że one są dosyć podobne do siebie, to raczej bym nie dawał ich w jedną jednostkę treningową, tylko to sobie rozłożył. No i jeśli chodzi o to ćwiczenie kosztem y, zgiętych rąk w front leverze, no to raczej bym tego unikał, ponieważ na początku, teraz może jest łatwiej, ponieważ wykonujesz to ćwiczenie jeszcze o zgiętych rękach, bo o prostych byś nie zrobił, ale to się przełoży potem w przyszłości, że możesz mieć właśnie jakieś problemy z tymi trudniejszymi ćwiczeniami, dlatego już od początku skupiłbym się na prostych rękach i nie popełniał tego błędu, żeby mieć łatwiej w przyszłości i żeby ten progres był długofalowy. Oprócz tego zachęcam do zapoznania się z moim systemem treningowym dla osób początkujących, link w opisie. Pytanie numer trzy. Chcę wrócić do pełni sił po wypadku na motorze i nie mam dostępu do siłowni. Życzę powrotu do zdrowia. Dlatego zainteresowałem się treningiem z masą własnego ciała.
Jednak im więcej oglądam bądź czytam na ten temat, tym bardziej skomplikowane się to wydaje. Na chwilę obecną nie jestem w stanie się podciągnąć ani zrobić pompki. Czy możesz polecić jakieś materiały, które są dla początkujących? A więc po pierwsze oczywiście zachęcam do obserwowania mojego kanału, ponieważ na pewno tych filmów będzie tutaj znacznie, znacznie więcej, coraz przybywało i na pewno coś znajdziesz tutaj dla siebie. Jeśli chodzi o takie materiały, które bym polecił, to na pewno polecam książkę Czarka Dymkowskiego, Kalistenika więcej niż siła. Jeśli chodzi o literaturę i o kalistenikę, trening z własną masą ciała, to moim zdaniem na polskim rynku jest to książka numer jeden, tak więc polecam ją przeczytać, ponieważ wiedza jest tam naprawdę usystematyzowana i wiarygodna. Zważając na to, że jesteś po wypadku, to oczywiście uważałbym na wykonywanie tych ćwiczeń i najlepiej konsultować się ze specjalistą, z jakimś fizjoterapeutą, który będzie wskazywał na to, które ćwiczenia można wykonywać, a które nie. Pytanie czwarte. Czy znasz serię książek Zaprawa więzienna, skazany na trening Paula Wade'a? Co o nich sądzisz? Jakie jest twoje top trzy ćwiczeń na brzuch? Jeśli chodzi o tę serię książek, to tak, znam ją. Kiedyś ją, może nie to, że czytałem, ale raczej przeglądałem i szczerze mówiąc z perspektywy czasu nie do końca zgadzam się z tymi metodami treningowymi, które tam są. Mam inne podejście treningowe, które wypracowałem czytając i uczestnicząc w jakichś tam kursach i po prostu moje podejście treningowe jest zupełnie inne niż przedstawione tam w tej książce. Inaczej ja układam sobie plany treningowe niż tak, jak przedstawione jest właśnie to w tej książce. A jeśli chodzi o trzy ćwiczenia najlepsze dla mnie na brzuch, no to już wspomniana wcześniej Dragon Flaga, to jest trudne ćwiczenie, ale uważam, że świetnie wzmacnia cały core. Drugie ćwiczenie to pozycja gimnastyczna Hollow Body, a trzecia rzecz, to może trochę mniej oczywista, to wzmacnianie mięśni brzucha w takich ćwiczeniach jak przysiad i martwy ciąg. Tam, kiedy dźwigamy naprawdę duże ciężary, to musimy wytwarzać naprawdę duże ciśnienie w naszej tłoczni brzusznej, musimy bardzo mocno spinać ten brzuch i w ten sposób nie wzmacniamy tylko mięśni prostych brzucha, tych z przodu, tylko wzmacniamy cały korpus dookoła. I przy martwym ciągu wzmacniamy nasze prostowniki grzbietu, a przy przysiadzie musimy naprawdę bardzo mocno trzymać cały ten brzuch po to, żeby ta pozycja przysiadu była dobra. No i jak dźwigamy duże ciężary, to tym większa jest ta adaptacja wtedy. Oprócz tego pod jednym z filmów pojawił się jeden naprawdę ciekawy komentarz i on jest na tyle rozbudowany, że postanowiłem nagrać oddzielny filmik, w którym odpowiem właśnie na te pytania i ten film pojawi się mniej więcej za dwa trzy tygodnie. I to by było wszystko w tym filmie. Bardzo dziękuję za obejrzenie i widzimy się za tydzień. Cześć!